Jedne z najciekawszych i najbezpieczniejszych sportowych rękawic na rynku. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie RRmoto, a dzisiaj zobaczymy sobie R S T TRACTECH Evo cztery. Osobiście bardzo lubię serię TRACTECH Evo od R S T, bo pamiętam dokładnie swoje początki, kiedy zacząłem jeździć motocyklami sportowymi i te rękawice przez te lata cały czas ewoluowały i są to jedne z najpopularniejszych rękawic na rynku. Dlaczego? Bo stawia R S T przede wszystkim na wysoki poziom bezpieczeństwa, o którym Wam za chwilę powiem, a z drugiej strony mamy stosunkowo niską cenę, ponieważ za te rękawice nie musimy płacić, tak jak w przypadku innych sportowych, topowych rękawic, po tysiąc czy tysiąc pięćset złotych. Te rękawice są dużo tańsze, ale jednocześnie dostajemy po pierwsze podwójną skórę. Mamy tutaj skórę bydlęcą na zewnątrz oraz skórę kangura od wewnątrz. To oznacza, że ta skóra kangura przede wszystkim ona jest dużo bardziej miękka przy zachowaniu, uwaga, wyższego poziomu odporności na ścieralność, więc jednocześnie mamy bardzo dobre poczucie naszej manetki, dobry grip na naszym motocyklu, a z drugiej strony ten poziom bezpieczeństwa w ogóle na tym nie cierpi, a nawet jest wyższy. Oprócz tego R S T chwali się, że ma certyfikowany, to się rzadko zdarza. Mamy także zewnętrzne szwy i uwaga, nici kewlarowe. Ten żółty element, który tutaj widzicie, poza tym, że to jest właśnie dodatkowy kawałek skóry, to jest on przyszyty nicią kewlarową. To nie jest, że coś komuś nie wyszło, tylko to jest autentyczna nić kewlarowa, czyli taka, która jest dużo bardziej odporna na tarcie i ewentualnie zerwanie. Oprócz tego, poza tym, że mamy grubą skórę na zewnątrz, wewnątrz, dodatkowe kawałki skóry w tych newralgicznych miejscach, to w środku cała część dłoni jest oprócz tego wyłożona również kewlarem. Zaraz zobaczycie z bliska właśnie, że całe wnętrze dłoni jest od środka żółte i jest to kewlar. To w praktyce oznacza, że bardzo ciężko zniszczyć w pełni taką rękawicę, a co za tym idzie, nasza dłoń w tej półce cenowej jest bardzo bezpieczna. Ale to nie tylko tak, że mamy skórę i kewlar, bo mamy te twarde ochraniacze, o którym Wam mówiłem. Dodatkowo mamy także ochraniacze na palcach, mamy także slidery od wewnątrz, zarówno twardy slider, który po prostu będzie się ślizgał, jak i miękki absorber. Mamy także bardzo długi mankiet, który zapinamy na naszym kombinezonie i mamy tak naprawdę dwa rzepy, z czego jeden jest podwójny.
Więc możemy sobie dokładnie wyregulować tak jak chcemy i jeszcze mamy mniejszy rzep na nadgarstku. Więc tą rękawicę zakładamy tak jak chcemy, regulujemy sobie, żeby nam było jak najwygodniej i mamy ten wysoki poziom bezpieczeństwa. Mamy także specjalne połączenie tych dwóch palców i po co łączy się ten mały palec? Po to, że czasem podczas wypadków potrafi ten palec zrolować, dosłownie go wyciągnąć w tą stronę i go połamać. Dzięki temu, że jest to połączone, to już by musiało nam dwa palce wyrwać, więc ten efekt podwijania tego małego palca w takim wypadku jest dużo rzadszy. Sam ochraniacz karbonowy jest tak naprawdę na osobnym elemencie skórzanym, więc tu jest duża elastyczność. Mimo że mamy ten kevlar i on jest twardym ochraniaczem, to tutaj występuje duża elastyczność. Zobaczcie, że to bardzo fajnie jest wyprofilowane, bardzo fajnie będziemy pracowali tą rękawicą. Rękawica od spodu jest perforowana, czyli mamy przepływ wentylacyjny i oprócz tego mamy tutaj jeszcze absorber miękki pod tym ochraniaczem, więc to jest ważne. Podczas jazdy ten ochraniacz nie pije nas w kostki. Oczywiście każda dłoń jest inna, więc to trzeba przymierzyć i sprawdzić. Natomiast ja z własnego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że rękawice R S T w tym wypadku to są jedne z wygodniejszych. W dodatku warto powiedzieć jeszcze jedną rzecz. To możecie zobaczyć na tej rękawicy, na mojej. One mi leżą idealnie z tego powodu, że ja mam szerszą dłoń i krótsze palce. I R S T w tym wypadku tego modelu dokładnie jest takie samo, że ono ma więcej miejsca, jest szersze. Więc dla osób, które właśnie mają takie dłonie, to może być game changer i te rękawice mogą idealnie Wam odpowiadać. Ja nie mam tutaj żadnego zbędnego miejsca, ona po prostu leży tak, jak powinna. Ale to jest zawsze bardzo indywidualna kwestia, więc zwracam Wam na to uwagę. Jeżeli rękawice R S T TRACTECH Evo cztery Was zainteresowały, to link do tego produktu znajdziecie w opisie tego filmu, a dla osób, które chcą przymierzyć te rękawice osobiście, zapraszamy do jednego z naszych sklepów.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.